Cześć, doczekaliście się, to drugi odcinek Tezy Srezy. Oto dzisiejsza teza. W Układzie Słonecznym jest 9 planet. Chodzi tutaj o planetę X, czyli hipotetyczną dziewiątą planetę w Układzie Słonecznym, znajdująca się dalej od Słońca niż Neptun. A teraz wyjaśnię, dlaczego w ogóle są takie przypuszczenia, że planeta X istnieje. Niedługo po odkryciu Neptuna naukowcy stwierdzili, że istnieje jakaś siła, która zaburza jego ruch. Wtedy rozpoczęły się poszukiwania planety, która to wywołuje. Niedługo później odkryto Pluton, który jednak nie cieszył się zbyt długo mianem planety X, gdyż jego masa była zbyt mała, by w takim stopniu oddziaływać na Neptuna. Do dzisiaj nie znaleziono planety X. Więc jeśli to nie Pluton, ta planeta może być nadal znaleziona. Niestety nie, gdyż dokładniejsze obserwacje rzuciły światło na tę sprawę. Okazało się, że masa Neptuna została przeszacowana o około 0,5%. Po uwzględnieniu tej różnicy nie było mowy o zaburzeniach ruchu Neptuna. Zatem planeta X nie istnieje? Ale czy na pewno? Współcześnie wiemy, że na obrzeżach Układu Słonecznego znajduje się pas Kuipera. Jest to pas planetoid lodowo-skalnych. Okazuje się, że ten pas ma ostre granice, które nie powstają bez przyczyny, a prawdopodobnym wyjaśnieniem jest grawitacja masywniejszego ciała. Przypuszcza się, że ta planeta może mieć od 30 do 70% masy Ziemi. Może ona mieć średnicę od 10 do 15 tysięcy kilometrów i obiegać Słońce w czasie od 1000 do 2500 lat. Lecz to na razie tylko hipoteza i nie ma żadnych dowodów na to. A jak wy sądzicie, czy w naszym Układzie Słonecznym jest dziewiąta nieodkryta jeszcze planeta? Ja myślę, że istnieje taka możliwość ze względu na ostre zakończenie granicy pasu Kuipera. Coś w tym musi być, chociaż możliwe, że to zjawisko, którego po prostu nie rozumiemy, a nasze przypuszczenia są błędne. Serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Strasznie długo przybierałem się do nagrywania tego, ale w końcu zmusiłem się i nagrałem. Przy okazji tego odcinka chciałbym jeszcze zapowiedzieć trzeci odcinek Tezy Srezy, bo mam już w planach. Temat będzie bardzo podobny do dzisiejszego, gdyż będzie tu o planecie Nibiru. O planecie, która jest często nazywana właśnie planetą X. Ale chciałem to rozdzielić, bo planeta X jest bardziej naukowa, a planeta Nibiru jest bardziej mityczna. Gdy zrobię trzeci odcinek, zrozumiecie dlaczego. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że nie będziecie się gniewać, że byłem taki poważny. Trzymajcie się, KartOn z tej strony.